Ola, zwykle w Nysie bywałaś na turniejach Final Four i oglądałaś inne zespoły w akcji. A teraz byłaś jedną z tych głównych postaci. No i jak się czuje prezes, który szefuje klubowi, który nie tak dawno naprawdę był na skraju przepaści, a teraz zdobywa Puchar Polski?
Myślę, że nie ma chyba słów do opisania tej radości, tych emocji, tego, co tutaj się wydarzyło. Tak jak powiedziałeś, przez ostatnie 3 lata pamiętam, że siedziałam na trybunach i oglądałam inne zespoły, marząc i zastanawiając się, kiedy przyjdzie czas na BKS. No i nie sądziłam, że to będzie tak szybko, dlatego ta radość jest przeogromna.
Były momenty zwątpienia w tym meczu finałowym?
To znaczy tak, powiem, wierzyłam w słowa trenera, który był bardzo przekonany o tym, że zespół jest przygotowany do tego Pucharu Polski. Widziałam to skupienie i taką koncentrację na tym, co jest do zrobienia. I zwątpienia nie było. Były takie momenty, że no naprawdę bardzo trudno będzie wygrać z ŁKS-em, ponieważ no, ostatnie dwa mecze wygraliśmy z nimi po 3-0 i wiedziałam, że wyciągną wszystko, żeby tylko nas pokonać. Cieszę się, że to się nie udało i myślę, że tutaj zaważyła przede wszystkim ta zespołowość, to zaufanie zawodniczek do sztabu, sztabu do zawodniczek i wiara chyba wszystkich w to, że da się to zrobić.
Ten nasz zespół w tym tygodniu, w tym sezonie dokonuje rzeczy niemożliwych i w zasadzie ten trzeci set, kiedy przegrywamy 9-17 i też go wygrywamy, no myślę, że to był klucz mimo wszystko do zwycięstwa, bo czwarta partia przegrana, wiadomo, no ale bez tego trzeciego nie byłoby tiebreaka.
Tak, oczywiście. Ja myślę, że już nie jedni myśleli, że będzie 2-1 dla ŁKS-u. Nagle kilka akcji i sytuacja się odwróciła. Już dostawałam w międzyczasie SMS-y, że nie, teraz tego nie wypuścicie, wierzę, że wygracie. No i tak się stało. Tutaj na pewno ten trzeci set był przełomowy.
Długo czekaliśmy, ale mamy.
Mamy, mamy, powtarzamy to, cieszymy się. Mamy po raz po przerwie, po dziesięcioletniej przerwie wystąpiliśmy w finałowym turnieju. Po 13 latach zagraliśmy w finale, no a po 15 latach mamy ten upragniony Puchar Polski. I myślę, że no, całe Bielsko się raduje. I myślę, że nie tylko, bo tutaj oprócz sektora ŁKS-u, który był liczny, to miałam wrażenie, że cała pozostała część hali była za nami i nam kibicowała.
Dzięki bardzo.
Dzięki.